Najlepszy komputer za pięć i pół tysiąca złotych do zbudowania w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego. Oto najnowsi subskrybenci tego kanału, witam. Dzisiaj pięć i pół tysiąca złotych na tapecie. Wszystkie linki do części macie oczywiście w opisie, tak samo link do Discorda. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, możecie je zadawać w komentarzu lub pisać na Discordzie. Także myślę, że wszystko już jest jasne. Lecimy z pierwszym komponentem. No i słuchajcie, no nie mogło być innej płyty głównej niż B sześćset pięćdziesiąt Eagle A X od Gigabyte'a, ponieważ jest to, nie dość, że jest to najlepsza płyta główna za te pieniądze, to jeszcze jest na promocji i kosztuje tylko pięćset siedemdziesiąt złotych. Za pięćset siedemdziesiąt złotych nie ma lepszej płyty głównej do kupienia aktualnie. Na stronie producenta jeszcze obgadamy kilka rzeczy tutaj, które nas interesują, czyli wsparcie dla wszystkich Ryzenów od generacji siódmej do generacji dziewięć tysięcy. Zajebista sekcja zasilania, po prostu taka, że wystarczy, jeszcze będzie zapas bez problemu. Cztery wejścia na pamięć RAM, A M D Expo jest. Porty M dwa sobie obgadamy za chwilę, czy coś tu jeszcze jest ważnego, co chcemy wiedzieć. Tutaj nie ma nic. Okej, niestety się nie tłumaczy ta strona, więc musimy sobie poradzić z tym tak jak jest. Trzy porty na M dwa, na dyski M dwa, oczywiście N V M E, w tym jeden port generacji piątej i dwa porty generacji czwartej. Ten generacji piątej jest oczywiście tutaj pod tym radiatorkiem, a dwa kolejne są tutaj pod wejściem P C I Express. Tutaj macie, wiecie, jeden i tutaj macie drugi. Wyjścia monitorowe, czyli DisplayPort i H D M I. U S B trzy dwa generacji drugiej to macie dziesięć gigabitów. U S B trzy dwa to jest pięć gigabitów, tak jak tutaj. Tutaj macie dziesięć. Macie jeszcze port Ethernet oczywiście, z tego co kojarzę, jedno gigabitowy. Tak jest, jeden gigabit. A i tu mam jeszcze dodatkowe dwa U S B-ki dwa zero. No, czyli mamy łącznie sześć U S B dwa zero, dwa U S B dziesięć gigabitów i jedno U S B C pięć gigabitów, czyli łącznie dziewięć wyjść na tylnej sekcji wyjść. Także wydaje mi się, że na temat całej płyty głównej już wszystko sobie powiedzieliśmy. Lecimy z kolejnym komponentem. A kolejnym komponentem będzie oczywiście procesor i będzie to Ryzen siedem siedem tysięcy siedemset w wersji O M. Dlaczego ten procesor? Już wiem, ile ten komputer wyjdzie z tym procesorem. Przekroczy on budżet o sześćdziesiąt złotych. A jeżeli weźmiemy procesor siedem tysięcy sześćset X, to wtedy budżetu nie przekroczymy. Także od razu wam mówię, jaka jest sytuacja. Co, i co ja bym zrobił? Ja bym oczywiście dopłacił sześćdziesiąt złotych i wziął sobie ośmiordzeniowy procesor, którym jest siedem siedemset, a nie brał siedem sześćset X. Dlaczego? Ponieważ ma osiem rdzeni zamiast sześciu, jest bardzo szybki, ale według mnie do pracy i do gier ten procesor będzie lepszy, ponieważ ma te dodatkowe dwa rdzenie, no dzięki czemu mamy po prostu bardziej uniwersalną maszynę, tak, nie nastawioną typowo na gaming. Także ja go biorę do koszyka, jeżeli wam przeszkadza te, no zobaczycie zresztą na końcu, ile przekroczymy budżet. Co do samego procesora, oczywiście osiem rdzeni, szesnaście wątków, czyli już naprawdę spoko, jak za tysiąc złotych niecałe. Odblokowany mnożnik, wiadomo, wersja O M, czyli nie mamy opakowania boksowego klasycznego z chłodzeniem, ale to raczej w niczym nie przeszkadza, wszystko jest ok. pięć tysięcy trzysta megaherców, Fabrycznie w trybie turbo to już jest naprawdę spoko wynik. Myślę, że na tej płycie głównej podkręcicie go luźno jeszcze wyżej, także miłej zabawy. Czy jest tu coś jeszcze ważnego? No pamięci podręczne, no typowe jak w typowych Ryzenach, nie X trzy D. Mimo to nadal mają tego cache'u całkiem sporo, jak na to, że nie jest to X trzy D wersja, to jest nadal spoko. No i co, myślę, że na temat procesora to tyle. Szybko przejdziemy do chłodzenia, bo tutaj się naprawdę dużo wydarzyło dzisiaj, bo jest jakaś promocja, dzięki czemu mamy Fortisa pięć za sto pięćdziesiąt złotych. Słuchajcie, Fortisy pięć to już są generalnie chłodzenia, które obsłużą wam dziewięćdziesiąt dziewięć procent procesorów. Oczywiście, że w jakichś najmocniejszych Ryzenach będzie to głośne chłodzenie, ale to chłodzenie mimo wszystko da sobie radę. Słuchajcie, T D P dwieście dwadzieścia watów. To jest naprawdę dużo, tym bardziej, że nasz procesor ma T D P sześćdziesiąt pięć watów. Oczywiście jest to wersja Black, czyli jak widzicie zero R G B i tak dalej. Podstawki, jakie obsługuje, to chyba są wszystkie, jakie są aktualnie możliwe do kupienia. Wysokość sto pięćdziesiąt dziewięć milimetrów, to radzę mieć na uwadze, żeby kupić obudowę, która wam pomieści to chłodzenie. Ale to przypominam w każdym odcinku i będę to przypominał, bo już takie pytania nieraz dostawałem, że słuchajcie, no jak ktoś mi pisze, że kupił już wszystko <laughs> i, i założył już i nie może szyby zakręcić, bo <laughs> mu chłodzenie wystaje, to, to już muszę, już muszę stwierdziłem, że muszę to przypominać w każdym odcinku. No, także wersja Black, jest oczywiście wersja R G B, tylko jest droższa, a nas oświetlenie dzisiaj nie interesuje, tylko interesuje nas performance, także chłodzenie już mam w koszyku, idziemy dalej. Co do ramu, dzisiaj jako ramu użyjemy sobie tego samego ramu, którego używaliśmy już w ostatnich pięciu odcinkach prawdopodobnie, czyli oczywiście Patriotów, Viperów, Venomów. Najlepszy zestaw trzydziestu dwóch gigabajtów ramu D D R pięć z tymi prędkościami, z tymi zegarami z A M D Expo. Taniej nie znajdziecie tego zestawu nigdzie chyba niż za czterysta złotych. Wygląda jak wygląda, dla mnie spoko ten wygląd jest. Nie jest jakiś tam przesadzony, jest ok. Mogę po prostu mieć taki zestaw u siebie, nie będzie mi to przeszkadzać. Oczywiście jeżeli ktoś chce wersję R G B, sprawdźmy to od razu. Tak, jest wersja R G B tego samego zestawu, tylko jak widzicie jest dużo droższa, osiemdziesiąt złotych droższa, ale wygląda tak, także jeżeli komuś zależy na R G B, jest wersja R G B, drożej, bo drożej, ale to jest ten sam zestaw ramu dosłownie, tylko po prostu ma świecące radiatory. Co nas oczywiście dzisiaj nie obchodzi, także bierzemy do koszyczka zestawik cyk, także lecimy z kolejnym komponentem. Kolejnym komponentem z tego zestawu będzie oczywiście dysk. Od razu wam pokażę prędkości. pięć gigabajtów w obie strony praktycznie, czyli ciut lepsze niż w tym Lexarze N M siedemset dziesięć. Brak radiatora nas nie interesuje, bo mamy radiator na płycie głównej. Kości T L C, czyli lepsze niż Q L C. To taka lekcja na przyszłość, jakbyście szukali dysku T L C, a Q L C, no Q L C są gorsze. Generalnie bierzcie T L C lub S L C. Jeżeli będziecie mieli S L C jeszcze do wyboru, to bierzcie S L C. Nominalny czas pracy, nieskończoność można powiedzieć. Y, T B sześćset terabajtów też spoko. Macie jeszcze szyfrowanie sprzętowe, co jest bardzo rzadkie w tego typu dyskach. W Lexarze na pewno tego nie było, czyli jeżeli mielibyście jakieś bardzo ważne dane na tym dysku, które nie chcielibyście, żeby wyciekły absolutnie nikomu, ustawiacie sobie takie hasło i tego dysku wam nikt nie wykradnie. Nie ma w ogóle możliwości, żeby złamać takie zabezpieczenie, po prostu tych haseł się nie da złamać. Musielibyście mieć po prostu faktycznie poprawne hasło i je wpisać. Także fajna, fajna rzecz. Nie wiem, czy już wrzucałem do koszyka, wrzucę sobie jeszcze raz, nie wrzucałem, dobrze. I mamy kolejny komponent odhaczony, lecimy z kolejnym. Kolejnym komponentem będzie zasilacz i to będzie znowu Vega, znowu Vega, bo w poprzednim odcinku już polecałem Vegę. Vegi generalnie bardzo niszowe zasilacze jeszcze aktualnie, a bardzo dobrze wycenione, słuchajcie, za siedemset pięćdziesiąt watów, trzysta złotych. Mamy tutaj certyfikat Gold Plus, osiemdziesiąt plus Gold, przepraszam, zawsze mi się to myli. Generację piątą P C I Express i A T X trzy kropka jeden, czyli najnowsze standardy zasilania, jakie są dostępne. Dodatkowo mamy sto trzydzieści pięć milimetrów wentylator, czyli większy niż w Endorfy i w M S I na pewno. To jest spoko, bo im mniejszy wentylator, tym ten dźwięk chłodzenia jest ciut wyższy, wyższe są częstotliwości, przez to ten szum się staje mniej przyjemny. A taki szum na niskich częstotliwościach, czyli przez większe wiatraki, przeważnie ma takie częstotliwości, że nam w ogóle one nie przeszkadzają. E, wszystkie zabezpieczenia oczywiście są posiadane. Niestety nie ma modularnego kablowania, co niektórym może oczywiście przeszkadzać. Mi, mi to osobiście przeszkadza, raczej bym dopłacił do zasilania modularnego, ale dzisiaj robimy na budżecie, także możemy mieć na pewne ustępstwa. cztery ośmiopinowe wyjścia, dwudziestoczteropinowe oczywiście jedno, jedno szesnastopinowe, tak jak mówiłem, do R T X-ów najnowszych potrzebne. Saty i Molexy nas nie obchodzą w tym komputerze na dzisiaj. Wymiary typowe jak dla zasilaczy o takiej mocy, więc myślę, że na temat zasilacza tutaj się nie ma co bardzo ten. I lecimy z kolejnym komponentem, a naszym kolejnym komponentem będzie oczywiście pięćdziesiąt siedemdziesiąt od R T X-a w wersji O C Asus Prime. Niestety nie TUF Gaming, a szkoda, no niestety Prime to są jedyne modele Asusa, jakie sobie możemy pozwolić w tym budżecie, żeby to miało jakikolwiek sens, także niestety, no niestety mamy tego Prime'a. Musimy to przeżyć. Dwa tryby BIOSu, nigdy na kół nie przełączacie, zawsze ustawiacie na P i w tym P walczycie z krzywymi wentylatorów po prostu w M S I Afterburnerze lub w innym programie do sterowania zasilaniem kartą graficzną i wentylatorami karty graficznej. No, moc zasilacza akurat się nam zgadza, dedykowana, chociaż te karty graficzne one pobierają chyba maksymalnie tam dwieście pięćdziesiąt watów, coś takiego, jakieś śmieszne wartości, także nie wiem po co siedemset pięćdziesiąt watów. Oczywiście szesnastopinowe złącze zasilania, każdy wie, o co chodzi. dwa tysiące siedemset złotych, no niestety polowałbym jeszcze na jakieś promki, ewentualnie szukał tańszych modeli z ciut lepszymi radiatorami. Wersja O C, bo wersja nie O C kosztuje trzy tysiące złotych, co jest absolutnie głupie i bez sensu, także leci do koszyka i zostaje nam ostatni komponent, czyli obudowa, a obudowy użyjemy sobie oczywiście Chieftec Hunter trójkę. Okazuje się, że mają bardzo dobrze wyceniony sprzęt, także Chieftec Hunter trójka, ogromna obudowa, naprawdę jest kurewsko dużo miejsca w niej, jak na ile kosztuje, no dwieście pięćdziesiąt złotych za taką obudowę, czterdzieści dwa i pół centymetra na kartę graficzną, to sobie wyobraźcie, jaka, jaka długa jest ta obudowa. czterdzieści pięć wysokości, czterdzieści cztery głębokości, czyli, czyli jakby długości, można powiedzieć, no i szerokość dwadzieścia cztery. Ona jest bardzo szeroka jak na to, jak ona jakby jest zbudowana, także radzę sobie to wziąć pod uwagę. No oczywiście maksymalna wysokość chłodzenia, no to wszyscy wiemy, że jest wystarczająca, no siedemnaście, prawie osiemnaście. Nasze chłodzenie ma szesnaście centymetrów niecałe, więc się mieści. Trzy wentylatory z przodu, jeden z tyłu. Jak widzicie na zdjęciach R G B oczywiście. Nie wiem, czy ma kontroler ta obudowa, nie znalazłem tej informacji tutaj nigdzie. Poza tym zawsze można kupić sobie kontroler A R G B, P W M i sobie podpinać wszystkie wentylatory do niego, co ja zresztą sam robię i wam polecam też to robić. On wygląda tak, jak wam na zdjęciu teraz pokazuję. Ja mam akurat taki ogromny, bo ja mam bardzo dużo wentylatorów w komputerze. No ja potrzebuję takiego dużego, nie? Ale możecie kupić mniejsze, taniej. Także to był ostatni element naszego komputera. Koszyk wygląda tak, tak jak mówiłem, pięćdziesiąt, no prawie sześć dych przekroczyliśmy budżet, ale tylko dlatego, że bierzemy siedem tysięcy siedemset zamiast siedem tysięcy sześćset X, który jest, który jest, słuchajcie, tańszy i to sporo, ponieważ o sto dwadzieścia złotych. Także jeżeli bardzo was ciśnie budżet, nie możecie przekroczyć go ani o pięć dyszek, no to możecie wziąć siedem sześćset X, tylko że tu macie sześć rdzeni zamiast ośmiu, co może być oczywiście problematyczne dla niektórych, ale osobiście ja bym wziął siedem siedemset, dopłacił te pięćdziesiąt złotych i miał osiem rdzeni. I dzisiaj tak to zostawimy. Także tak komputer wygląda. Szybko się jeszcze przejedziemy po tym koszyku. Według mnie wyszło naprawdę super. E, oczywiście tutaj nam także niestety no za komputer wyszło troszkę więcej niż zakładaliśmy, ale według mnie i tak to jest akceptowalny, akceptowalny margines błędu, te pięćdziesiąt sześć złotych i wydaje mi się, że warto je dopłacić niż brać tańszy procesor. No ale to jest moje zdanie, oczywiście wy macie swoje głowy i możecie robić po swojemu. Także z mojej strony na dziś to by było na tyle. Linki wszystkie są w opisie, tak samo link do Discorda. Także jeżeli macie jakieś pytania, chcecie złożyć, chcecie, żebym wam pomógł z waszym komputerem złożyć pod konkretne gry, za konkretny budżet, którego nie nagrywam, albo po prostu macie jakieś specjalne wymagania co do tego komputera, możecie napisać na Discordzie i tam wszystko ogarniemy. Idę to zmontować i idę grać w C S A.